Hej, cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Jak co miesiąc mamy początek miesiąca, zbliża się koniec miesiąca, więc jak co miesiąc robimy budżet. Dzisiaj nowa forma, wszystko nowe tak naprawdę, ponieważ zauważyłam, że w ogóle dostałam taki komentarz, taki feedback od Was, że interesuje Was moje pakowanie do kopert, wszystko tak jak to wygląda, więc stwierdziłam, że ten filmik będzie się dzielił na kilka części. Pierwsza część to będzie właśnie takie opowiadanie moich celów finansowych na ten miesiąc i to będzie z moją twarzą. Kolejna część to będzie właśnie tworzenie budżetu, który będzie na kartce tworzony i wtedy będziecie widzieć tą kartkę. No i trzecia część to będzie właśnie pakowanie do kopert. Także zobaczymy, jak taki styl i taki sposób nagrywania tego filmu i tego typu filmów Wam się spodoba i wtedy ewentualnie zmienimy tą koncepcję na ten filmik co miesiąc na właśnie taką. Ok, w tym miesiącu bardzo mało takich celów. Ogólnie takie bardzo streszczone one są, ale są one nowe niż w wcześniejszych miesiącach. Także po pierwsze, bardzo istotna rzecz i bardzo taka wyzwaniowa. Będą to 2 razy w miesiącu zakupy. Co ja przez to myślę? To znaczy chciałabym po prostu w przeciągu takich 2 dni max robić w tym miesiącu zakupy. No i czemu w przeciągu 2 dni? Z tego względu, że właśnie planuję znowu posiłkować się delikatnie Too Good To Go, robić sobie zakupy jakieś internetowe, więc będzie to właśnie w ten sposób rozwiązane, że te zakupy będą robione w przeciągu właśnie 2 dni w ciągu miesiąca, a potem stop, nul, nic totalnie przez następne 2 tygodnie. No i znowu tak będę robić właśnie 2 razy. Druga rzecz zmieniona w tym miesiącu będzie to budżet na właśnie zakupy, no i rzeczy związane z Filipem. Będzie on pomniejszony i to dość mocno, ponieważ było to 1500 zł, to znaczy 1000 zł na zakupy i 500 zł od Filipa. Aktualnie będzie to 800 zł na zakupy i 300 zł od Filipa, więc będzie to tylko 1100 zł. Mam nadzieję, że się zmieszczę w tym, dzięki temu właśnie, że będzie tych zakupów mniej w miesiącu. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Po prostu taki challenge i wyzwanie sobie zrobiłam z tego względu, że planuję bardzo mocno oszczędzać w tym miesiącu i będzie to taki bardzo mocno oszczędnościowy miesiąc. Poza tym mamy nowy fundusz celowy i jest to fundusz celowy na urodziny i święta. Mamy coraz to więcej osób do obdarowywania, mamy coraz to więcej osób, które są dla nas kimś ważnym i chcemy im dawać prezenty. Więc stwierdziłam, że właśnie taki fundusz celowy nam się przyda, ponieważ praktycznie co miesiąc lub co 2 miesiące zdarza się, że ktoś ma urodziny, a nawet kilka razy w miesiącu, czy tam właśnie są jakieś święta, więc takie pieniądze muszą być odłożone. No i ostatni cel to jest takie mocne pakowanie oszczędności w nasz fundusz awaryjny, ponieważ kiedy stworzę już fundusz awaryjny, który jest dla nas w kwocie 2000 zł, chciałabym powoli zacząć odkładać na poduszkę bezpieczeństwa.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie i zobaczymy, w jaki sposób to będzie się udawało, ponieważ poduszkę bezpieczeństwa chciałabym już bezpośrednio robić na koncie bankowym. Zobaczymy. Na razie pakuję w fundusz awaryjny jak największą kwotę i to tyle. Działamy dalej i lecimy z budżetem.
Ok, jeszcze muszę to w jakiś sposób ogarnąć do końca. Tym razem będziecie <laughs> widzieć jeszcze tutaj część książek, bo tak, balansujecie aktualnie na stosie książek. Tak czy inaczej przechodzimy do mojego budżetu, który w tym momencie Wam rozpiszę tutaj, bo chciałam Wam zrobić taki faktycznie typowo filmik budżetowy, który możecie zobaczyć na YouTubie amerykańskim, bo tego w sumie chcieliście, także stwierdziłam, że wyjdę naprzeciw Waszym oczekiwaniom i zrobimy coś takiego. Ok, także zaczniemy od wpływów. Jeśli chodzi o moje wpływy, to jest to przede wszystkim wypłata i w tym miesiącu jest to 2795 zł. Dlatego mówię w tym miesiącu, bo różni się ona między miesiącami z tego względu, że często jestem na opiece na Filipa i wtedy ta kwota jest troszeczkę niższa. W tym miesiącu akurat byłam bardzo mało na opiece na Filipa, dlatego ta kwota jest mniej więcej równa temu, co dostaję tak normalnie. <laughs> Jest troszeczkę niższa tylko. Ok, jeśli chodzi dalej, to jest to 500 plus. I tutaj, kochani, muszę się Wam przyznać, ponieważ przebimbałam, ładnie to mówiąc, połowę z tej kwoty, z tego względu, że ja dostaję je w połowie miesiąca. A w tym miesiącu był spory wydatek związany z prezentami. Były to prezenty na urodziny mojego chrześniaka, mojego i Kamila w sumie, i na przyjazd rodziny od Kamila z Niemiec, w której będzie dwójka chłopczyków małych, więc trzeba było kupić im prezenty. No i niestety nie starczyło mi na nie, dlatego musiałam wziąć połowę z tego 500 plus, no i wyszło mi 250 zł z reszty. Dodatkowo również udało mi się sprzedać rzeczy na Vinted. I tutaj jest mała kwota 32 zł, ale słuchajcie, zawsze coś. Ok, teraz sobie to podliczymy i wpiszemy razem, ile mam wpływu w tym miesiącu. Jeśli chodzi o całość, jest to 3077 zł.
I tutaj są tylko i wyłącznie wpływy moje, z tego względu, że Kamil aktualnie wszystkie jego pieniądze idą na rzeczy związane bardziej z budową i wszystkimi rzeczami naokoło. Oczywiście raz na jakiś czas mi pomaga finansowo, jeśli się nie wyrabiam, no ale ogólnie to staram się wyrabiać. Teraz jeśli chodzi o wydatki stałe, to tutaj przede wszystkim mamy czynsz. Ja to nazywam czynsz, ale jest to po prostu kwota, którą dajemy co miesiąc rodzicom Kamila, no bo jednak mieszkamy tutaj i żywimy się i wszystko robimy z tego, co oni wnoszą do domu, więc jakby jednorazowo miesięcznie dajemy taką kwotę im. Kolejne jest to telefon i za niego płacę 45 zł jeszcze, chociaż już teraz od 1 lipca będę zmieniać umowę, więc zobaczymy, jak ta kwota się zmieni, no ale aktualnie wpisuję 45 zł, bo taką kwotę do tej pory płaciłam. Następny wydatek stały jest to żłobek i on się dzieli na czesne i żłobek wyżywienie. I tutaj jeśli chodzi o czesne, to zmniejszyło się ono, ponieważ było ono w kwocie 400 zł, ponieważ połowę mamy z dofinansowania, więc normalnie kosztuje on 800 zł. Później jest z tego zabrane 400 zł, więc płaciliśmy 400 do tej pory. No a teraz zaczniemy płacić tylko tyle, <laughs> czyli 200 zł. W sumie to płacimy już tak od teraz drugi miesiąc, także jestem z tego bardzo zadowolona. Jeśli chodzi natomiast o wyżywienie, to tutaj troszeczkę kwota wzrosła, bo Filip zaczął częściej chodzić do żłobka i coraz to więcej zaczął do niego chodzić. No i tutaj kwota się różnie waha. Ja zawsze dawałam sobie 250 zł, ale ostatnio zapłaciłam ponad 260, więc zapiszę sobie na wszelki wypadek 300 zł. Najwyżej ta kwota gdzieś pójdzie sobie potem. Ale na razie sobie to wszystko dodamy. I to wychodzi 1344 zł. Jeśli chodzi o różnicę, to jest to po prostu ta kwota, właściwie to kwota tamta, <laughs> o ta, pomniejszona właśnie o tą kwotę i to wychodzi 1733 zł. I ta kwota, którą mamy tutaj, o ta, to jest kwota, z którą musimy się wyrobić w funduszach celowych i w wydatkach zmiennych. Ja aktualnie robię w ten sposób, że najpierw sobie wpisuję w wydatki zmienne, jakie są takie podstawowe rzeczy, które płacę co miesiąc i na które odkładam co miesiąc, bo jednak te nasze Wpływy i te nasze wydatki stałe i zmienne są, wbrew pozorom po nazwie, w miarę stałe z tego względu, że zazwyczaj co miesiąc odkładam na nie mniej więcej taką samą kwotę. No i wtedy rozkładam sobie końcówkę na fundusze celowe, mimo że mówi się, że oddajemy najpierw sobie, to ja już po prostu jestem na takim etapie, że mniej więcej wiem, ile do czego mogę włożyć co miesiąc. Nie wiem, czy zrozumieliście, co mam na myśli, ale jeśli chodzi o moje wydatki zmienne, to tutaj mam jedzenie, Filipa, mam tutaj również moje paznokcie, bo zaczęłam je również ostatnio robić co miesiąc, ale są one robione zdecydowanie po mniejszej kwocie niż były wcześniej. I tutaj standardowo jedzenie 800 zł, chociaż dawałam 1000, ale w tym miesiącu, tak jak widzieliście, planuję tylko 2 razy zakupy, więc chciałabym zmieścić się w tych pieniądzach. Jeśli chodzi natomiast o Filipa, to w tym miesiącu wsadzę tutaj tylko 300 zł, myślę, bo chciałabym naprawdę mocno podładować te moje fundusze celowe w tym miesiącu, dlatego chciałabym te pieniądze ograniczyć w jak największym stopniu. No i paznokcie to jest 60 zł. I to jest 1160 zł. W ogóle przepraszam Was za moje paznokcie, ale tak jak mówiłam, jestem właśnie przed wizytą, <laughs> więc tak to wygląda. I teraz odjęłam sobie tą kwotę z różnicy. Właściwie to od tej kwoty <laughs> odjęłam tą i wychodzi mi zawrotna kwota 573 zł. Powiem Wam tak. Ja się nie bawię w takie złotóweczki z tego względu, że ja aktualnie jeszcze jestem na kopertach, typowo na kopertach takich zewnętrznych, fizycznych, więc ja po prostu odkładam 570 zł. I jeśli chodzi o moje fundusze celowe, to wyglądają one w ten sposób aktualnie. Jest tutaj tak, fundusz celowy na kuchnię, który jest cały czas pakowany przeze mnie. Fundusz celowy awaryjny, w którym muszę odbudować go totalnie, bo wszystko z niego wyjęliśmy. A tutaj planuję mieć odłożone zawsze 2000 zł. Fundusz celowy na Filipa, który tak naprawdę rzadko kiedy jest pakowany przeze mnie tutaj, bo tak naprawdę większość z tych pieniędzy, które tutaj są, to są pieniądze, które on dostaje na jakieś urodziny czy jakieś święta. Ale niekiedy, jeśli faktycznie nie ma tutaj za dużo pieniędzy, to wtedy go pakuję, albo na przykład jeśli mam zaplanowane dużo wizyt lekarskich, no to wtedy w niego pakuję. Jeśli chodzi o nasze, to są tak zwane przeze mnie inwestycje, ale teraz mi ta nazwa nie pasuje, więc ja ją nazwałam nasze, bo tutaj są pieniądze, które wydajemy na nasze jakieś rzeczy, ubrania, jakieś wizyty lekarskie również nasze, to znaczy nasze, moje i Kamila.
I urodziny święta to jest nowa koperta, która powstała właśnie przez to, że <laughs> mamy naprawdę dużo ostatnimi czasy różnych świąt i urodzin. Jeszcze do tego nasz chrześniak, więc jest coraz to więcej osób do obdarowywania i dlatego trzeba by było zacząć zbierać troszeczkę więcej pieniędzy niż te, które są na co dzień jakby z naszych wydatków zmiennych. Zostało nam 570 zł. Jeśli chodzi o to, to chciałabym zrobić tak. Chciałabym 70 zł wsadzić do koperty Filipa, bo żeby się po prostu pozbyć tej końcóweczki. A zawsze ładowanie jego koperty jest jak najbardziej ok, bo zawsze się przydadzą pieniądze na dziecko, jakby wiemy o tym. Jeśli chodzi o fundusz awaryjny, to wsadzę tutaj 200 zł na sam początek. Kuchnia również dostanie 200 zł. No i teraz została mi stówka, a może nie, może zrobimy tak. Kuchnia dostanie stówkę, nasze dostanie stówkę, no i święta i urodziny również dostaną stówkę. I co my tutaj mamy? Czy dobrze mi to wszystko wyszło? 100 plus 200 plus 70 plus 200. 570, tak jest, czyli 570 to jest suma i wychodzi nam różnica 0. Także jak widzicie, mamy budżet zerowy. No jak widzicie, moje fundusze celowe nie są jakoś specjalnie wyboiste i szalone i nie mam tutaj bardzo dużo podkładane na nie. No ale niestety moje zarobki nie są zbyt wygórowane i górnolotne, no dlatego to są jedyne możliwości, które jestem w stanie aktualnie po prostu mieć. <laughs> No i tak to właśnie wygląda. Tak wygląda mój budżet na ten miesiąc, a do kopert przejdziemy już następnego dnia, <laughs> z tego względu, że nie mam jeszcze tych pieniędzy fizycznie, muszę je wypłacić z konta. No więc tak to właśnie wygląda. Ok, kochani, pieniądze wypłacone. Słuchajcie, znowu mój telefon bardzo balansuje na krawędzi, więc lecimy z tym szybko. Tutaj mam już przygotowane pieniążki, słuchajcie, i lecimy z koksem. A więc tak, pierwsza rzecz, na którą odkładam, jest to czynsz. I tutaj jest 8 stówek, więc lecimy z tym. Raz, dwa, trzy, cztery. 200, Tak. <laughs> 200, 300, 200, 400, 600, 800. I to są pieniążki, które od razu lecą i już nie ma ich. <laughs> I teraz tak, za telefon i za żłobek płacę bezpośrednio z konta, więc tego nie wypłacałam. Kolejne rzeczy są to wydatki zmienne, które również są bezpośrednio już na koncie. Jak widzicie, na paznokciach już byłam, więc to też <laughs> już tych pieniędzy nie ma. I kolejna rzecz są to fundusze celowe, które właśnie już możecie zobaczyć tutaj. A więc lecimy z koksem. Pierwsza rzecz. Może zaczniemy od Filipa. Ja tutaj mam, wiecie, tutaj te nazwy są totalnie bez sensu i nie patrzcie na nie, nie sugerujcie się nimi. Ja tutaj mam tak naprawdę te nazwy bezpośrednio zrobione. Jeśli chodzi o Filipa, to na niego jest przeznaczone 70 zł, ponieważ na Filipa tak naprawdę, tak jak mówiłam, zbieramy bardziej z takich urodzinek, świąt i tak dalej, więc na niego tylko i wyłącznie 70 zł. Jeśli chodzi natomiast o inwestycje, czyli tak zwane nasze, tutaj idzie stóweczka. Lecimy, stóweczka. Hops. Wskakuje. Ok, kolejna sprawa. Na paznokcie już teraz nie odkładam tutaj do koperty, tylko płacę już bezpośrednio, więc na razie nie potrzeba tej koperty tak naprawdę. I tutaj jest moja najgrubsiejsza koperta, z której jestem najbardziej szczęśliwa. Jest to koperta na kuchnię i na nią w tym miesiącu tylko i wyłącznie stóweczka. Ok. Kolejny jest to fundusz awaryjny i tutaj nareszcie go uzupełniamy z kwotą 200 zł i na nowo go budujemy, bo niestety, ale trzeba. Ok. Kolejna koperta. Są to urodziny i święta. I tutaj wskakuje stówka. I słuchajcie, zostało mi 200 zł i się teraz zastanawiam, na co to było, że to mi zostało. Słuchajcie, doszłam do tego, że po prostu wypłaciłam za dużo, ponieważ miałam te 200 zł jednej już tutaj w domu. I to było pieniądze dokładnie z tego 250 zł z 500 plus, które wypłaciłam jeszcze wcześniej, jak już byłam, jak już po prostu je dostałam, a dostałam je w połowie miesiąca. Więc te 200 zł po prostu będzie na sklep. Ja to muszę po prostu wsadzić do portfela i to będzie do sklepu. Jak będę następnym razem w sklepie, to będę musiała zapłacić banknotem.
No ale tak to właśnie wygląda i w tym miesiącu w ten sposób wyglądał nasz budżet. No niestety tak się złożyło, że akurat się trochę pomyliłam i mam tutaj pieniądze w zanadrzu dodatkowe, ale tak czy inaczej budżet jest zerowy, więc tak to właśnie wygląda, tak wyglądał mój budżet w tym miesiącu. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego tygodnia. Jeśli Wam się spodobał ten filmik, to zostawcie łapeczkę w górę, więc wtedy będę wiedzieć, że w ten sposób chcecie filmy widzieć i widywać na moim kanale. I do następnego. Pa, pa!